Jak jeszcze nie słyszałeś mojej najnowszej piosenki pod tytułem Na fali, no to wpadaj na kanał, link masz w opisie, musisz przesłuchać tą piosenkę, jest ona w stylu wakacyjnym, więc na pewno ci się spodoba. Wpadaj, link pierwszy w opisie, no i przesłuchaj, daj znać w komentarzu później, co sądzisz o tej piosence. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli nie słuchaliście jeszcze mojej najnowszej piosenki pod tytułem Na fali, no to sprawdzajcie, pierwszy link w opisie będzie, a jeżeli nie, no to po prostu wpiszcie, o, kto tam pojechał rowerem. Sprawdzajcie nową piosenkę Na fali.
Chamie ty! Kostucha!
Janina, spokojnie, nie krzycz, bo w sąsiedzi nie muszą słyszeć, co się u nas dzieje, jakie afery są. Gdzie już pojechał?
Kostucha ty!
Janina, uspokój się. Będziesz jechać ze mną oprysk porobić? Widzowie, chwastów nawaliło.
No, myślę, że pojadę.
Przygotowałem tak, podczepiłem mojego kochanego Masseya Fergusona do opryskiwacza, wyciągnąłem go stamtąd. Macie tu trochę na ścisk z tych sprzętów nastawiane, no ale musiałem tak nastawiać, żeby wszystko tutaj pomieścić. Wyciągnąłem mój opryskiwacz, nalałem tutaj już oprysku.
A kostucha poszła!
Widzowie, nie wiem czy wiecie, Dziejuś wyszedł ze szpitala, Dziejuś żyje. Wyzdrowiał, żyje. Ale widzowie, sorry, ja jestem nadal w silnych nerwach. No po prostu, Dziejuś przegrał swój majątek.
A na Dziejusia mówimy jak? Kostucha!
Przegrał <laughs> mój majątek, dałem mu działkę, zbudował dom, przegrał to, ja jestem, widzowie, w silnych nerwach. Bo ja mu zawsze mówiłem, że jak to przegra, to decet. Dobra, Janina, nie wiem jak ty, ja muszę się odstresować, jechać na pole, kurde, oprysku narobić. Chcesz, to bierz motor.
Możecie mi powiedzieć, czy mam mu wybaczyć, czy go poszedł?
Nie no, Janina, no bez przesady, że kogoś będziesz, jak powiem, ukatrapiać, tak? Bo i tak prawie życie stracił.
A nie!
No widzowie, no bo Dziejuś skoczył z kościoła.
Tylko się pytam, ale tylko się pytam, czy mam mu wybaczyć, czy go kaputka pasie?
No. Ja nie wiem, widzowie, jak ja mam się zachowywać, naprawdę nie wiem, bo to jest, kurde, nie do pomyślenia, po prostu. Jedziesz tym motorkiem? Widzowie, po prostu nie do pomyślenia, co się dzieje, tak?
Jadę.
No tutaj afera, Dziejuś był, widzowie, no gdzie? W szpitalu.
Na wakacyjnej fali jadę kobuzem!
Bus. No, więc widzowie, wyszedł ze szpitala Dziejuś, ma się dobrze, z tego co widziałem, bo zrobił na nas jakiś prank, kurde.
Nie, bo sobie kostuchą postanowił być.
No, więc stąd ta ksywa, widzowie, no po prostu, no... Dla mnie to jest nie do pomyślenia. O kurde, tamtych chwastów to sporo jest. Mam nadzieję, że Janina to zadziała.
Ty, ale to wszędzie wygnało te chwasty, wiesz?
Ten środek. Ty, ale gadali te ludzie, co od nich brałem, że podobno od razu giną. Zobaczymy. Że od razu je spala.
Że to od razu je wykręca?
Od razu spala. Dobra, widzowie, zajeżdżamy.
To gorzej, jak się później krowa tych ziarków naje, ją też wykręci.
Spokojnie, Janina, spokojnie. Moje krówki są karmione elegancko. Dobra, cyk, mniej więcej na taką wysokość. Czekaj, muszę zacząć od początku pola. Dobra, i oporowo. A łoginą od razu chwasty. Kto to słyszał te...
No, mocówka, mocówka jest.
Takie środki, widzowie, dobre.
A wiesz, że normalnie jakbyśmy to pługiem robili, to też by ginęły?
Jak pługiem.
Normalnie pługiem orasz.
Ale co orać?
Pole.
No Janina, ty jesteś mądra, jak tu zboże rośnie?
No to ty mówię.
Na razie od chwastów to dam i niedługo, widzowie, nawóz już będę tutaj dawał na to pszeniczkę.
Od razu znika.
Bo wiecie, tamto co posiliśmy, no to na razie to nie wzrosło, ale to jest o zimę, widzowie. To jest zimy, więc tutaj...
Ale zapach!
Janina, nie wdychaj tego! Ty jesteś mądra, kipniesz, jak to będziesz wdychać.
Czemu? Nie, to normalnie zapach.
To jest silny środek.
Czuję kostuchę! Czuję kostuchę!
Nie wdychaj, Janina, nie wdychaj tego, ci mówię szczerze. To się może dla ciebie źle skończyć. Dobra, widzowie.
Nie, ale tak zobaczę.
Dobra, cyk.
Wschód, zachód, północ, czyli wschód, zachód, północ, czyli wschód, zachód.
Co ty liczysz?
Wschód, zachód, pół... Czuję kostuchę z północy!
Północy?
No!
No to ciekawy ja jestem w ogóle, gdzie...
Czy wschód, zachód, północ, południe.
Jestem ciekawy w ogóle, gdzie Dziejuś mieszka.
Z północy! Z północy czuję normalnie kostuchę!
Ciekawy jestem, gdzie, widzowie, gdzie już pomieszkuje sobie. Bo mówił, że sobie sam świetnie poradzi, w agresywnych słowach się odzywał. No to zobaczymy. Janina, no ciebie przypadkiem nie mieszkał któregoś razu. Nie wdychaj tego, kobieto!
Mieszkał, ale go już go wygoniłam.
Ale on mieszkał gdzie u ciebie? W domu?
Nie, w piwnicy. Znaczy ziemiankę mu taką zrobiłam.
No. I sobie chwalił.
No nie do końca, mówił, że ma zapalenie płuc.
Oj, tam jest bez przesady już.
Ty no śnieg wtedy leżał.
Ja muszę jechać bardziej. A, no tak śnieg leżał, no to kurde, no to zimno trochę.
A tam się wierzeny zamykały.
Ja wtedy jeszcze chyba o tym wszystkim... Czekaj, ja już wiedziałem o tym wszystkim? Nie, nie wiedziałem, nie, bo ja się dowiedziałem teraz dopiero.
Nie. Ukrywane było.
Dopiero teraz się dowiedziałem, bo mamy nowego sąsiada, na jakiego oglądaliście poprzednich odcinków, musicie zobaczyć, no bo my mamy, widzowie, nowego sąsiada.
No. Ja się całowałam już z nim.
Co? On dosyć młody jest. Bo on, widzowie, mieszka w domu Dziejusia, no bo po prostu kupił z licytacji komorniczej.
No.
Znaczy komorniczej, no tam jakieś licytacji wystawili, bo to komornik zabrał wszystko chyba.
Ja się... Znaczy, powiem tak, no całowałam się z nim.
Janina się całowała z tym goskiem?
Tak.
Uuu, Janina, to ty jesteś, kurczę?
Ale żona przyszła i jakieś problemy miała.
To ty jesteś jakaś aparatka, ja patrzę. Taka aparatka z niej.
Żona przyszła i coś tam mówiła, to sobie poszłam.
No to sobie poszedłaś, nie?
Co będzie mi się tu jakaś... Ale to... Tak powiedziałam?
Nie, poszłaś.
A co będzie mi tu jakaś, wiesz, lampucera młoda, lambaciara, będzie mi coś mówiła, nie? Sobie poszedłam.
No tak. No, <laughs> sobie Janina poszedła. Dobra, jedziemy dotankować opryski, lecimy na kolejne pole. Dawaj tego kubusa, pal. Pal tego kubusa i dawaj.
A, dobra.
Na gospę. Będziemy tankować, widzowie, opryskiwacz, żeby było elegancko i lecimy na kolejne pole tam koło byłej chałupy Dziejusia.
Ale wiesz,
O.
rozumiesz mnie, nie? Co będzie mi tu jakaś lambadziara, nie?
No jak nie, no to
Skakała. Jakaś siksa młoda.
oczywiście, że rozumiem pani, no oczywiście, że rozumiem, no jakbym miał nie rozumieć.
Ale co to widzicie, widzowie, cały czas afery.
Człowiek się chciał z nowym sąsiadem zapoznać, a ona będzie mi tu się rzucała. Ja z ręką miła wychodzę, a tu...
No tak, a widzowie w ogóle nie wiem czy...
Człowiek serce na dłoni daje, a tu...
No, nie wiem czy widzowie wiecie, ale mam TikToka również, także wpadajcie na mojego TikToka, link macie w opisie. Bo tam wrzucam też TikToki.
Nie wiem, czy wiecie, ale ja mam Instagrama nawet.
Ja Instagrama też mam, widzowie, także możecie zaobserwować. Będzie luksusowo. O, leci kobus. Kobus polecie. O, uważaj ty tym kobuzem.
To są drifty.
Zaraz mi go... Ej, no kurde! Kobuziaro ty.
Ale zamknij się.
Dżinziaro. Nie na to dżinziara.
Jestem ciężara!
W uśmiech ubrana, taki mamut.
Nie, to nie tak.
A, dobra, myślałem, że inaczej. Dobra. Widzowie, tankujemy to.
Ja to ciężara! Skopa ubrana, chodzę pijana! Taki mam luz!
Dobra, cyk, tutaj.
Taki mam luz! Ja to ciężara!
Dobra, cyk, widzowie.
Chodzę pijana, skopa ubrana, taki mam kurde luz!
Dobra, jedziemy na kolejne poletko, Janina. Jedziemy na pole, dawaj.
No. Ja to ciężara!
Chodź.
O!
O, kto jeździ rowerem? O, kto jeździ, o, kto jeździ.
Kto? Już ja jadę go.
Pojechał tam. Chodź na pole, nie jeździ do niego.
A zaraz go chwycę za gardziel. Nie, zaraz go za gardziel chwycę.
Gdzieś on w lasek skręcił.
Koctucha ty!
Chodź tu na pole na razie, zaraz pójdziemy, zobaczymy, co on tam robi.
Cholera tam.
Do lasu skręcił, widzowie, na grzyby może.
Cholera bieda, taka koctucha będzie mi tu jeździła.
Oj, nie, Janina, ale nie denerwuj się, zobaczcie.
Aż mnie...
Tu jest gospodarstwo byłe, dziwi się. O, jeździ rowerem.
No i patrz teraz, no.
Szukasz czegoś? Szukasz czegoś, kolego?
To już nie mogę pooglądać, już nie mogę pooglądać.
Ja!
Uuu, kurde, o kur... Szukasz czegoś, kolego?
Chodź.
Janina, zostaw ten rower jemu. Zostaw, nie kradnij, Janina. Janina, ty się zachowuj jak... Co ty robisz? Rower mu oddajmy, nie jesteśmy chamy.
Nie, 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 na gnoju ma leżeć. Dawaj to, dawaj to.
Nie, ja tu postawię, bo...
Kostocho ty!
Chodź, Janina, oprysk robimy. Trzeba opryskać te chwasty. Dobra, widzowie, pryskamy, bo tutaj tych chwastów to też wyrosło.
Tylko niech spróbuję ten... A tylko niech spróbuję po ten rower przyjść. Kostocho! Co za to?
Janina, o...
A gdzie są kluczyki do mojej 60?
Uspokój się, Janina.
Co do sześćdziesiątki? Co do sześćdziesiątki?
Kluczyki moje!
To ty!
Kluczyki!
Janina, uspokój się.
Do mojej 60 kluczyki gdzie są?
Parę to!
Pytam się!
Janina.
Poszła...
Dawaj kluczyki!
Janina, chodź tutaj.
Masz te kluczyki i poszła ty mi stąd, ty łysa pało ty!
Janina, chodź tutaj.
Masz to! Poszedł! Zabieraj to!
Dlaczego ty szczekasz, stara ruro? Czego szczekasz?
O kurde, jakie wyzwiska idą tam.
Zabieraj to!
Janina, chodź tu.
O nie! Że ja rura.
Ej. Poczekaj, bo mi ciągnik zgasł.
No to odpal, paliwa może brakło.
Ej, widzowie.
A on jakiś dziwny dźwięk wydaje.
<laughs> Ale jaja! Zesrał się!
No nie, ta kostucha pewnie mi rozpieprzył ciągnik.
A ja myślałam, że kostucha to nasz największy problem.
Bo on siadał kurde mi tutaj do ciągników. Widzowie, masy i padł. Nie. Nie, co jest?
Ale myślisz, ty, nie padł, jakby padł, to by się palił.
Masej. Nie, on coś mi usiadł. Gdzie on jest?
Uciekł, jak zobaczył.
Gdzie on jest?
Szukamy go?
Gdzie on jest?
Ale szukamy go czy co?
Szukamy, gdzie on jest? Co to kur...
Ale pierdzielnik.
Co to jest?
Oho, ho. Ty, ale co ile tu śmieciów, patrz!
Rower.
I mnie to tak wkurza, jak tak ludzie wywalają śmieci, zobacz!
Ty, zobacz to tu!
Poszli z mojego domu.
Co ty tu kurde?
Poszli, wypad.
Co to kurde jest?
Jeden z drugim, poszli! Z mojej
Ja
Ale masz chałupę, skąd ten
posesji.
pierniczę!
materac dorwałeś?
Ale ty jest...
Czego się śmiejesz?
A skąd ty taką chałupę tu zrobiłeś sobie? Oj, kibel nawet zbudowałeś sobie.
No zbudowałem. No zbudowałem, a skąd?
Czekaj.
Świat takich w sklepie nie sprzedają.
Ale jaja!
Ty kurde ty. I co, masz coś mi jeszcze do powiedzenia? Prosto w twarz? Ała!
Ej, walnął cię?
O, uderzył mnie.
Wypadł z mojego podwórka, raz.
Ty gnido jedna!
Uderzył mnie.
Ty kostucho wściekła!
Kto?
Tyś
Kto?
Uderzył mnie.
kostucho!
Ja...
Wypadł z mojego podwórka.
O proszę, nie Janina.
Jaka kostucha!
Przejdźmy, przepraszam, a to jest twój las, kolego?
A, kostucha teraz będzie
Nie wiem, czy wiesz? Proszę, to jest moja blacha. Jarosław Brzęczyszczykiewicz.
A, to super! Aresztuj, zakułaj w kajdanki.
Ja cię nie będę aresztował, tylko ja ci...
Nie, aresztuj, aresztuj, proszę, rączki są z tyłu.
Ja ci nie będę aresztował.
Nie no, aresztuj, jak tu mnie blachą straszysz.
Ja cię nie będę aresztował.
Aresztuj, nie no, aresztuj.
Tylko ja ci chcę powiedzieć, że ty uważaj, co...
Ale aresztuj, czego ty nie rozumiesz i po co ty jeszcze szczekasz coś tutaj?
Ale, że... Chciałem powiedzieć ci, żebyś uważał, co ty robisz, a nie mnie po mordzie lejesz. Czy ja cię
A ty uważaj, żebyś się nie
pięknie.
uderzyłem?
zesrał przypadkiem.
A ja cię uderzyłem?
A żeby to raz?
Funkcjonariusza na służbie uderzyć? Nie no, to akurat dobrze.
A zobacz, ciągnik se przyprowadził. Jedyne co mu zostało, to całe szczęście, że 60 została, trzypek.
Brawo! Tego chociaż nie potrafiłeś przegrać, kostucho.
Chociaż trzypek został, kurde, no coś pięknego.
A tam nie opryskiwałeś przed chwilą?
Patrz, nawet grobowiec już sobie tu.
No właśnie, kostucho, zepsułeś mi Maseja, ty.
Co zrobiłem?
Przyznaj się, że coś zepsułeś specjalnie, przyznaj.
O nie, że ja ci to... O ty skur...
No to przyznaj się, że coś specjalnie nagrzebałeś w nim.
O... Słucham?
Bo Masej działał, nagle wyjechałem na pole i spieprzył się.
Ale co ty pierdolisz? Słucham?
No to jak tak dbasz o te swoje maszyny, no to ja się nie dziwię wcale, że się spieprzył.
No.
Ty kostucho!
No.
No.
Tak? Nie, przyznaj się, że coś...
Gorzej od Janiny dbasz o te maszyny wszystkie.
No to przyznaj się, że coś poszedłeś i coś grzebałeś przy tym.
No, w dupie se grzebałeś.
Ale troszkę obniż ton.
Psie policyjny.
O, kolego. Ufiu, fiu. Jak ci się mieszka, się zapytam, bo ja za te słowa, za te wyzwiska, za te...
Dobrze mi się mieszka. Na pewno lepiej niż u ciebie, a wiesz dlaczego? Bo ty nie chciałeś mnie przyjąć do domu.
A wiesz co? Jeszcze się zastanawiałem dzisiaj z rana, czy może się z tobą pogodzić i do domu nie wziąć.
A, mhm.
Przygarnąć, wiesz co? Tyle.
Się zastanawiałeś, żeś się zesrał, nie zastanawiał.
O! Tyle cię przyjmę do domu. Za te wyzwiska, za te wszystkie, co ty teraz mówisz i mnie uderzyłeś?
Ja nie będę, ja nawet nie chciałbym z takim alkoholikiem jak ty pod jednym domem mieszkać.
Alkoholikiem? Ja jestem alkoholikiem?
Dzień w dzień, dzień w dzień.
Gdzie są butelki? Janina, szukaj butelek.
Do rana.
Co to jest? Co to jest?
Ty!
Alkoholiku, ty pieprzony ty! Co to tu są za butelki? Tu są, zobacz ile butelek, zobacz ile śmieci.
Nie interesuj się. Nie interesuj się.
To jest alkoholikiem, ty! Ty będziesz mnie od alkoholików wyzywać, jeszcze dzisiaj z rana się zastanawiałem, się chciałem poszkodować i cię chciałem do domu przyjąć, mówię, może się z tobą pogodzę.
No. Ta, ty poszkodować przed kamerami tutaj biedny Dziejuś, no, no.
Za te słowa, za te słowa, co ty powiedziałeś, że mnie uderzyłeś, to nie mamy o czym rozmawiać.
No. Mhm. To może się pochwal, co poza kamerami do mnie mówiłeś.
Co do ciebie pokazać? No powiedz, co do ciebie mówiłem poza kamerami.
Ty żulu śmierdzący, kałem od ciebie cuchnie.
Absolutnie nigdy tak nie
Zęby byś umył. No.
Tego statusiu!
powiedziałem. Ty może idź jeszcze raz z kościoła skocz. Manipulancie ty.
No.
Może pójdź z kościoła jeszcze raz skocz.
No bo też mówił, ty żulku śmierdzący, ty obszczymurze.
Nic takiego nie mówiłem. Nic takiego nie mówiłem, bo się do ciebie nie odzywałem w ogóle.
No, nieraz tak mówiłeś, nieraz tak do mnie mówiłeś.
Tylko krążysz tym rowerem i podglądasz, co tu się dzieje.
Ja rowerem, biedy, żem se narobił, rowerem jechałem z deskami, możem desek znalazł na świetniku, a ty przez płot żeś krzyczał i co żulu, dobrze ci tak, dobrze ci tak śmierdzielu.
Co ty pierdzielisz? Co ty wyzywasz? Co ty tutaj w ogóle jakieś pomówienia dajesz na to?
No, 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 taki właśnie jesteś.
No przypieprz mi! Przypieprz mi, jak taki jesteś, no!
Słucham?
Przypierdziel mi, jak taki jesteś. Proszę.
Jeszcze raz tu pluń.
No!
Odsuń się. Ty skur... Czekaj, raz. Ty...
Co ty, co? O ty kur...
O!
Co ty zrobiłeś? Ty, bo mam ci załodo...
O nie!
Co ty jej zrobiłeś?
Brawa!
Janinę będziesz bić?
Pięknie!
Co ty, cwaniaczku, myślisz sobie?
Pięknie!
Co ty sobie wyobrażasz? Gdzie już?
Różki pokazał!
Co ty...
A!
Co ty...
Wypadł za bramę, powiedziałem wam.
Ty mądry jesteś?
Raz.
Ty gnido!
Jeden za drugim. Poszli.
Janina, chodź stąd.
Ty gnido! Tyś!
O nie.
Tyś! Tyś! Kostucho!
Jeszcze raz tu wejdź.
Chodź, Janina.
Idę do domu!
O, Janina, mocno ci przypieprzył?
No kurde, zęba mi wypisać protezy, mi się nie zęba zobacz. Widzisz?
Nie no, widzowie, o co tu chodzi?
Zobacz.
Co tu się dzieje?
Widzisz?
No widzę.
Zobacz. Zobacz, widzisz?
No widzę, widzę, że...
A!
O ty skurty!
Janina, podczepiać, że tak powiem, za to wszystko beczkę? Gnojowicy napchać?
Chyba tak, ja podpalę go.
Nie, Janina, nie, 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 tak nie można, nie.
Ja go podpalę. Nie, ja go podpalę w śnie.
Janina, nie podpalisz.
Podpalę go.
<laughs> Nie możesz podpalać, bo będzie na nas. Poczekaj, gdzie ja beczkę schowałem? A, za stodołą.
Podpalę w śnie, to tobie mówię jak dla policjanta to.
Janina, nie można takich rzeczy robić.
Normalnie on spłonie w śnie, to ci mówię.
Nie, bo on jest, słuchaj, on jest...
Że, zobacz, czekaj, stój, zobacz. Dawaj, stój, stój.
No, <laughs> widzę, że ci zęba wywalił. Janina, gdzie jest moja beczka?
Poczekaj, stój. Ale stój, zobacz, stój, zobacz.
No.
Zobacz, zobacz, mi co ty siedzisz?
Widzę, dobra.
Zobacz. No.
Gdzie jest beczkowóz?
Ukradł.
Wszystko każdy bierze, wszystko każdy bierze, nie potrafi na mnie.
Ukradł, ukradł, sprzedał.
Tu jest, dobra, ja go tu schowałem śmiać.
Ukradł, sprzedał. Ukradł, sprzedał.
Janina.
Kostucha.
Ale nie sądziłem takiego zachowania.
Znaczy nie, ja go podpalę w śnie. No mówię ci.
Nie, Janina, nie możesz go podpalić. Bo pójdziemy do więzienia, rozumiesz to?
Podpalę w śnie. Normalnie w śnie będzie pożar, spłonie w śnie.
Pójdziemy do więzienia. Jeżeli coś takiego zrobisz, to pójdziemy do więzienia przez ciebie.
Nie, bo ty jesteś policjantem.
No ja jestem policjantem, więc odradzam ci takie coś. Po prostu, podczepiaj.
A ja jadę dzisiaj odzyskać moją audicę.
Weź, otwórz te wrota z drugiej strony. A dobra, tutaj się otworzyły, dobra, popchałem, bo nie przy... Dobra, wyjadę, widzowie, jakoś tako.
Kiedy mi odzyskasz audicę?
Słuchajcie, tu jest jeszcze trochę?
Kiedy mi odzyskasz audicę?
Janina, spokojnie. Wyjdź z tego ciągnika, proszę cię.
No to dobra.
Beczkę trzeba napełnić. Możemy od ciebie napełnić?
No.
Widzowie, jedziemy trochę gnojowicy napełnić od Janiny.
Chodź, Kostuszko.
I troszkę za to troszkę gnoju pójdzie na to. No niestety, no niestety. Ja sobie na takie coś nie pozwolę, widzowie. O nie.
O, ja też.
O, na pewno nie.
O, ja też. O, ja też.
Czekaj, Janina. Gdzie jest rura? Była tutaj rura do pompowania.
Na dachu.
Dawaj to rurę.
To chodź mi pomóż ją z dachu zdjąć.
Jak na dachu?
No bo ją tutaj zamocowałam.
Gdzie?
Dobra, czekaj, ci podam.
Ja pierdzielę, na dachu, no. Rzucaj. No. Rzucaj, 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 no. Dobra, widzowie, podłączam.
A mnie złapiesz?
Nie.
Kochany, no złap.
Podłączamy, widzowie. O kur...
A!
Dobrze cię chwyciłem, bo...
No.
Dobra, widzowie, podłączamy i za chwilkę się widzimy. Widzowie, już jest napełniona beczka. I co, Janina, jedziemy, nie?
No dawaj.
Dawaj, no za to, że kurde tak się wydarzyło, lecimy z tą beczką. Nie zamierzam całej gnojowicy wywalać, bo szkoda mi z gnojowicy, ale ja tam sobie wcofam delikatnie. Ciekawe, czy on tu jest, czy gdzieś pojechał, bo wcześniej rowerem gdzieś jeździł. Janina, sprawdź, czy on gdzieś tam jest.
Płatki przestawisz? Nie wierzę, zostaw, ja wjadę tak o.
Tak?
Tak.
Co wy tu robicie? O nie.
O, proszę bardzo, Dziejuś.
Przyjechaliśmy drogimi sprzętami, na które ciebie nie stać. Ej, odpiął tobie.
Zaraz odepnę.
Wypad.
Dobra. Janina. Dobra. Czekaj, bo tu coś mi nie... Poczekaj. Poczekaj ta widzowie, bo coś mnie tu porobił. Co on robi tym ciągnikiem?
Nie wiem, boję się.
Zabierz kluczyki, bo mi rozpieprzy sprzęt!
Boję się.
Poszli stąd, pojechali, powiedziałem raz.
Zostaw to! Ty nie do ty!
Raz.
Ty łachmyto ty! Tylko spróbujesz mi, nagrywam, nagrywam, nagrywam. Nagrywam to widzowie, nagrywam co on robi! Ty debilu ty!
Nienormalny, w dupie mu się poprze... Co on wyprawia?
Coś mu się z psychiego Dobra, spieprzam, bo mi... Weź ten ciągnik od niego!
Nie ryzykuj. I dobra, wiesz co, niech on się straci ciągnie, a on chce mnie zabić normalnie.
Dobra. Dobra, zajeżdżam. Ja czekaj, ja pójdę do niego.
A! A!
Janina! O, w ostatniej chwili. On by cię zaatakował. Zgaś ciągnik. Ty kurde ty! Chodź tu, jak cię złapię, to ci nie daruję.
Jarek, aresztuj go.
Pozerze ty! Chodź tu, bo cię jak złapię, to ci nie daruję teraz. Ty mądry jesteś? Mądry jesteś, się pytam?
A po co było? Po co wam to było, się pytam.
Czekaj, czekaj.
Jeszcze raz.
Zobaczymy.
Jeszcze raz was zobaczę.
Ja się za tobą ganiać... No, ja się za tobą ganiać nie będę. Zobaczymy. Czy będziesz taki hop siup do przodu?
Jeszcze raz was zobaczę u mnie. Gnojowice mi lać?
Jeszcze raz będziesz mi przyjeżdżał obok gospodarstwa, tylko ja zobaczę.
Gnojowice? Gnojownice? Ty mądry jesteś?
Jeszcze raz będziesz przyjeżdżał tylko obok mojego gospodarstwa.
No.
Ja to ganiać nie będę.
Ja ci gnoju na podwórku nie wylewam.
Ty kurty, bo jak cię złapię, to... No? No co?
Gnido ty, kostucha ty.
Poszli.
No proszę.
Poszli, powiedziałem.
Rower twój?
To jest mój... No nie.
Twój rower wziął?
To mój rower.
Ty kurde złodzieju, ty!
To jest mój rower, Janina mi go kupiła kiedyś.
No to już go tobie nie kupuję.
Ty kurde, jak ci zara przypier... Ty kurde, ty! Nie mogę na ciebie patrzeć, idę stąd.
To won.
Widzowie, największa kłótnia chyba w
Won za bramę.
Coś powiedziałeś?
Won za bramę.
Powiedzcie, co sądzicie o kostuszce.
Największa kłótnia. Największa... Nie, nie wytrzymam tego, widzowie. Co tu się odpieprza? Janina, chodź do domu. Chodź do domu, Janina.
Idziemy.
Co tu się odpieprza, Janina? O co chodzi? Co mu odbiło? On se zrobił tam jakiś szałas, kurde.
Ale on, jemu normalnie na psychikę to weszło.
Widzowie, nie wiem, o co chodzi. Ja nie mam do tego nerwów.
A może on do Choroszczy powinien jechać?
Nie wiem, czy beczka nie została uszkodzona, będę musiał ją przejrzeć. Co to trąbi?
Trąbi.
Nie wiem, co tam trąbi. Coś u niego trąbi. Może ciągnikiem trąbi.
Albo przywalił w drzewo i walnął głową.
Idziemy zobaczyć? Trąbi jeszcze czy nie?
No.
Chodź, zobaczymy, o co tu chodzi. Coś tu? Chodź. <laughs> Ja, proszę bardzo, masz za swoje!
Brawa!
Cwaniaczku! No co, chyba trzeba zadzwonić po policję, co?
Ha!
No już nie udawaj, nie udawaj, znowu jakaś manipulacja? Chodź, Janina. Ciągnik rozpieprzył, zobacz, jeszcze ciągnik rozpieprzył.
Ja nie mogę, przecież 60 od nas.
Jeszcze rozpieprzył ciągnik. Dobra, widzowie, nie wiem, to na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Na razie.